Tylko masz być grzeczny w tym kościele, bo jak nie, to za ucho wyprowadzę. Dobrze, musi być grzeczny. Tutaj sobie zamocz paluszki w tym zbiorniku i się przeżegnaj. Nie całe łapy, tylko same palce, chodź już usiądź. A czemu ten pan ma sukienkę? To nie sukienka, tylko sutanna. A to nie pan, tylko ksiądz. A czemu tam jakaś pani klęcy i szepce do pana, ze spała z sąsiadem? Cisza, powiedziałam! Mamo! Uspokój się! A czemu od tej pani obok ciebie tak śmierdzi? Starsze panie używają takich perfum, wiesz? Już cichutko. No śmierdzi mi się, aż w głowie kręci. Już zaraz koniec, wytrzymasz. Mamo, siku mi się chce. Co? To dla mnie? O, dziękuję, będzie na chipsy. Dziecko, co ty wyprawiasz? Uspokój się, oddaj panu pieniądze. Niechże pani uspokoi tego swojego podlotka. Ja zaraz panią uspokoję. Raz, dwa, młody, wychodzimy stąd.